Dzień dobry profesorze, Tomasz Erm, Konfederacja Korony Polskiej, Okręg trzydzieści jeden Katowice. Dziękujemy za wywiad przede wszystkim i jeżeli można poprosić o kilka krótkich odpowiedzi na krótkie pytania. Przede wszystkim w odniesieniu do dzisiejszego wykładu podniesienie Korony Polskiej po tysiącu lat. Dlaczego temat został tak mocno zbagatelizowany przez obecny zarząd Polski?
Dlatego, że koronacja Bolesława Chrobrego w tysiąc dwudziestym piątym roku po pierwsze stanowiła element powołania suwerennego państwa polskiego i współczesny rządzący Polską rząd popierający integrację europejską, federalizację Unii Europejskiej, no jakby nie jest mu to w smak ten kierunek i przypominanie o tym wydarzeniu, budowanie tradycji tożsamości narodowej na tym wydarzeniu. To jest jakby pierwszy powód. Po drugie, pamiętajmy, że Bolesław Chrobry koronował się wbrew cesarzowi. Jeden z kronikarzy niemieckich zapisał, że bezczelnie się koronował wbrew cesarzowi, Pan Bóg go pokarał i po kilku miesiącach zmarł. I innymi słowy było to koronacja bez zgody cesarskiej, właściwie była deklaracją niepodległości państwa polskiego. Oczywiście wtedy nie znano w ogóle tych terminów, ale do tego się to sprowadza. No i w, w takiej sytuacji jest to dla, gdybyśmy to na współczesne czasy przełożyli, to jest mniej więcej tak jak polexit. Czyli tak jak Bolesław Chrobry przestał uznawać cesarza, to tak jakby dzisiaj premier czy prezydent Polski powiedział, że robi co chce i nie ogląda się na Komisję Europejską i na Frau Ursulę von der Leyen, która jest taką Kaiserin cesarzową, odpowiednikiem cesarza. Jest to po prostu niewygodne dla rządzących, którzy projekt Polska zaczynają zwijać na rzecz projektu europejskiego.
Czyli z jednej strony aspekty historyczne, z drugiej strony śmiało można powiedzieć, że obecny rząd już jest tak bardzo antypolski, że nawet takiej okazji nie był w stanie wykorzystać na swoje cele.
No, ekonomiści zawsze mówią, ci liberalni, kosmopolityczni, dla których nie istnieją państwa narodowe i narody, zawsze mówią, że tego typu rocznice się wykorzystuje do wypromowania kraju, można zarobić na turysty, turystyce, hotelarze, nie wiem, producenci pamiątek czy cokolwiek innego. Zauważmy, że tego argumentu liberalni ekonomiści w Polsce nie podnosili. Innymi słowy, wygaszenie tożsamości narodowej uznano za istotniejsze niż nawet zyski ekonomiczne.
Wszystko jasne. Kolejne pytanie dotyczy obecnych sondaży Konfederacji Korony Polskiej. W dzisiejszym sondażu bodajże Ipsosu albo C B O S-u, przepraszam, w stu procentach nie pamiętam, odnotowaliśmy wynik na poziomie dziewięć przecinek cztery procent.
Mhm.
W ostatnich miesiącach te wahania są dość mocne, bo od powiedzmy dwóch punktów procentowych do teraz dziewięciu z kawałkiem. Czy takie przepływy elektoratu wydają się profesorowi całkowicie naturalne, czy jest to jakaś gra polityczna na wciągnięcie Korony? Coś ciekawego.
Ja nie, ja nie jestem socjologiem polityki, który się zna na sondażach, ale znam paru, którzy się znają i, i twierdzą oni, że jeżeli sondaże się bardzo rozjeżdżają, w tym samym czasie robione przez różne firmy, to są dwie możliwości. Te, które są, mają najwyższe wyniki, zostały po prostu, mówiąc brutalnie, kupione. No ale ja jakoś, jakoś nie spodziewam, żeby Korona miała pieniądze na kupowanie sondaży, bo to są drogie zabawki. Więc wtedy jest wytłumaczenie drugie, jeżeli nie wchodzi to w grę, a mianowicie jest to rozchwianie elektoratu, który nie jest, jest ma, ma, można powiedzieć, jest, nie jest pewny swojego głosu, na kogo zagłosuje, waha się. Na przykład się waha, czy to będzie głos stracony, czy nie będzie głos stracony. I dlatego wtedy może być taki duży rozrzut, no bo generalnie w sondażach rozrzut nie powinien być większy niż trzy procent. trzy procent jest traktowany jako, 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 jako normalny.
Margines błędu trzy procent.
Tutaj mamy do czynienia z rozrzutem rzędu, nie wiem, sześć procent, dwie trzecie elektoratu w tą, z powrotem. Także to on świadczy po prostu o rozchwianiu elektoratu. Być może, że oznacza to po prostu, że Korona sięga po nowe grupy elektoratu zawiedzionego swoimi dotychczasowymi wyborami. W przypadku Korony, wbrew temu, co wielu uważa, to nie jest Konfederacja Mentzenowo-Bosakowa. Przepływ elektoratu raczej następuje z Prawa i Sprawiedliwości. To jest elektorat PiSu, który już nie jest w stanie zdzierżyć tego, co PiS mówi i robi, bo się to tak rozjeżdża pomiędzy teorią a praktyką. No poza tym, <clears throat> ja powiem tak, no jak ludzie zobaczą na jakiejś tam konwencji programowej, którą PiS ma, te same twarze, które wszyscy znają, po które wszystko pokazały, co potrafią i czego nie potrafią, no to zaczyna się elektorat chwiać po prostu w tym momencie. I zauważmy Państwo, że ostatnio w sondażach PiS już przez pewien czas wygrywa, wygrywało z Koalicją Obywatelską w sondażach, ostatnio zaczyna przegrywać. A równocześnie rosną w sondażach wskazania na Koronę i ja bym te procesy połączył w spójną całość. To znaczy grupa, nazwijmy to patriotycznych wyborców, jest ta sama. I teraz jest pytanie, na kogo oddadzą głos. Widać, że elekt- część elektoratu PiSu zachwiała się w swojej wierze w Jarosława Kaczyńskiego i w to, że Jarosław Kaczyński Polskę zbaw, że będzie prawdą.
A część ma nadzieję na powstanie partii prezydenckiej.
Część ma powsta- tak, generalnie znaczna część wyborców PiSu nie wierzy w Jarosława Kaczyńskiego, nie wierzy we wszystkich Błaszczaków, Brudzińskich, Suskich i tak dalej. Wie, że to nie jest żadna odpowiedź na problemy Polski, dlatego szuka czegoś nowego, czy to partia prezydencka, czy, czy właśnie, właśnie Korona, bo przepływy z PiSu do partii Mentzena i Błaszczaka, wbrew temu, co się mówi, sądzi powszechnie, one są minimalne.
Będą wcześniejsze wybory?
Nie będzie. Dlatego, że Koalicja Obywatelska po wcześniejszych wyborach straci władzę. Z tego prostego powodu, że tak zwane przystawki, czyli koalicjanci, prawdopodobnie żadna z nich nie wejdzie do Sejmu i nawet jeżeli, jeżeli partia Donalda Tuska wygra te wybory, co może się zdarzyć, to wygra w ten sposób, że zje przystawki swoje. A za mało tego jest, żeby rządzić samodzielnie, dlatego nikt w koalicji rządowej nie jest zainteresowany tym, żeby te wybory się odbyły. Donald Tusk będzie się obawiał o, o szóstej rano pukanie do drzwi, prawda, A B W, czy tam policja, czy ktokolwiek inny, a przystawki wiedzą, że już do Sejmu prawdopodobnie nie wejdą, dlatego no, powiem tak, no, każdy chce pobrać diety ile może. No. Trzeba mieć, trzeba mieć ludzkie uczucia dla posłów i zrozumienie, że to przecież chodzi o diety, to są tak zwani, w gwarze sejmowej to się nazywa posłowie dietetyczni.
Dziękuję bardzo. Oczywiście. Tak jest. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję również, do widzenia.
Do widzenia.